Ło. Jak idzie. Tymek do góry. O właśnie, o tak. Pięć.
No, zmęczyło się.
Nie walczy?
No. O, dobra, dobra, dobra.
Walczy.
Co chwilę nie walczy. O, przestała walczyć.
Ale on, bo ona unosi się na dół.
Dobra, jest tutaj jesteś już. No, wędka się przekręci.
Chłopie wychodzi, chłopowi wyrywa. Dobrze, że do góry.
Nawet nie mogę kołowrotka zrobić.
O ci niewygodnie tak. Ło,
Tak weź. O.
może mi tak ci będzie lepiej kręcić.
No, Tymon ma rybę pierwszy.
Pierwszy karp dzisiaj.
Jako pierwszy!
<laughs> Pierwszy karp dzisiaj.
O, zmęczył.
Do góry. Teraz do góry. Tak. Ale walecznie.
Gdzieś go
Nie mogę.
Tu jest.
Chłop waleczny jest. Do góry teraz. Gdzie on jest? Szczepił się, ale mam go. Tata, przyczepiło mu się. Mamy go.
Ja się wystraszyłem tego. Przyczepiło mi się do spodni.
Ej, Tymek, w dobrym momencie go podebrałem, co nie by się szczepił.
Do spodni mi się przyczepiło.
Zobacz, jaką masz rybę.
Ej, ładny.
Cieszysz się?
Tak.
Jest hura!
A kurwa.
A nie chciałeś iść na rybę, widzisz?
A